Nazywam się Tomek Sładkowski i mówię całkiem nieźle po polsku, ale nie każdy na naszym pokładzie mówi po polsku tak jak ja. A żeby nie powtarzać analiz giełdowych w różnych językach i trzymać koszta w ryzach, pozwalam sobie, ażeby skorzystać ze sztucznej inteligencji tak, ażeby udostępnić Wam jak najwięcej rzetelnych analiz giełdowych w języku polskim. Growth Tool jest narzędziem, które łączy na analizę techniczną, analizę fundamentalną oraz opinie analityków giełdowych bez tez, bez teorii, które się sprawdzają lub też nie. Tak więc zapraszam do analizy Markusa.
Proszę sobie wyobrazić, że jeden zastrzyk zastępuje wielogodzinną infuzję, a za każdym razem kasa dzwoni w małej firmie biotechnologicznej. Dziś mówimy o Halozyme Therapeutics. W ciągu ostatnich pięciu lat firma zwiększyła swój zysk na akcję o ponad sto procent i według naszej analizy wzrostu spełnia wszystkie sześć kryteriów jakości. W ciągu najbliższych minut dowiedzą się Państwo, jak Halozyme oszczędza miliardy gigantom farmaceutycznym takim jak Roche lub Pfizer. Dlaczego analitycy widzą jeszcze duży potencjał wzrostu kursu oraz przy jakim poziomie kursu sensownie ustawić stop-loss. Zostańcie więc z nami, jeśli chcecie się dowiedzieć, czy Halozyme to kolejna rakieta notowań w waszym portfelu. Aby prawidłowo ocenić fundamentalnie firmę, tutaj w Growth Tool najpierw zaglądamy do szybkiej analizy. I tutaj widzimy wzrost firmy. W ciągu ostatnich pięciu lat średni rozwój wyniósł dziewięćdziesiąt przecinek siedem osiem procent. Analiza ryzyka sześć na sześć, czyli naprawdę świetnie. Perspektywy, prognozy rozwoju na bieżący rok to dwadzieścia cztery przecinek zero sześć procent, a więc zdecydowanie powyżej średniej. Następnie mamy tutaj margines bezpieczeństwa. Firma jest więc nadal naprawdę tania, czterdzieści dwa przecinek dwa osiem procent marginesu bezpieczeństwa, a według analityków obecnie kosztuje dwadzieścia pięć przecinek sześć procent. Akcja znajduje się w ogólnym trendzie spadkowym, ale za chwilę przyjrzymy się temu dokładniej. Tutaj w arkuszu danych mamy stopę wzrostu zysku z ostatnich pięciu lat pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć dwa procent, stopa wzrostu przychodów czterdzieści dwa przecinek jeden sześć procent. Wzrost kapitału, czyli kapitału zainwestowanego pięć lat temu, wyniósł sto trzydzieści dziewięć procent. Aktualna wartość rynkowa nie jest jeszcze tak duża, pięć przecinek osiem dwa miliarda euro. Długoterminowe zadłużenie wynosi jeden przecinek trzy miliarda, wyniki kwartalne zostaną ponownie ogłoszone piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a Halozyme obecnie nie wypłaca dywidendy. Przyjrzyjmy się Halozyme na wykresie wzrostu. I jak widzicie, już narysowałem tutaj dwie linie. Z jednej strony mamy ładne wsparcie, które jest regularnie testowane, a tutaj opór. I jak teraz widzicie, jesteśmy dokładnie na poziomie wsparcia. To jest idealny moment na zakup, ponieważ w przypadku przebicia wsparcia ryzykujemy naprawdę niewielką stratę, około pięciu procent. Jeśli teraz kupicie akcję i kurs spadnie, sprzedajecie je ponownie, bo prawdopodobnie spadnie jeszcze niżej.
Ale jeśli kurs wzrośnie, to do pierwszego oporu macie już osiemnaście procent zysku. Jeśli ten poziom zostanie przebity aż do wartości wewnętrznej, wtedy zyskujecie dziewięćdziesiąt cztery procent. Tak więc stosunek ryzyka do zysku na poziomie pięciu procent do pierwszego oporu na poziomie dwudziestu procent jest dobry i jest naprawdę dobry aż do wartości wewnętrznej, wynoszącej dziewięćdziesiąt cztery procent, więc pięć procent ryzyka, dziewięćdziesiąt cztery procent perspektyw. To naprawdę rewelacja. Teraz przyjrzyjmy się jeszcze raz analizie ryzyka i widzimy, że w ciągu ostatnich pięciu lat wszystko jest na zielono. Spójrzmy na ostatnie trzy lata. Tutaj zysk na akcję wzrósł o sto jedenaście procent, przychód na akcję o sto pięćdziesiąt pięć procent, operacyjny przepływ pieniężny o pięćdziesiąt dziewięć procent, wolne przepływy pieniężne o sześćdziesiąt siedem procent, marża brutto także prawie cztery procent, a akcje zostały odkupione w wysokości dziesięć przecinek pięć siedem procent. Tutaj widzimy, że według analityków cena docelowa jest jeszcze oddalona o dwadzieścia pięć przecinek sześć procent na poziomie sześćdziesięciu ośmiu dolarów pięćdziesięciu centów. Przyjrzyjmy się temu jeszcze raz na wykresie. sześćdziesiąt osiem dolarów to trochę powyżej oporu. Jeśli, jak już mówiłem, ten opór zostanie przełamany, to jest jeszcze spory potencjał wzrostu. A co Państwo sądzą o tej akcji? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach i zasubskrybujcie nasz kanał na YouTube, żeby nie przegapić kolejnej analizy akcji. Dziękuję za uwagę. Widzimy się albo w środę na live streamie, albo w kolejnym wideo. Do zobaczenia. Pozdrawiam, Markus Kitzmann z Growth Investing.